Szczęść Boże, witajcie w ten piątkowy poranek. Posłuchajcie dzisiaj fragmentu z pierwszego listu świętego Jana. Dzieci, jest już ostatnia godzina. I tak jak słyszeliście, antychryst nadchodzi, bo to teraz właśnie pojawiło się wielu antychrystów. Stąd poznajemy, że już jest ostatnia godzina. Wyszli oni z nas, lecz nie byli z nas, bo gdyby byli naszego ducha, pozostaliby z nami, a to stało się po to, aby wyszło na jaw, że nie wszyscy są naszego ducha. Wy natomiast macie namaszczenie od świętego i wszyscy jesteście napełnieni wiedzą. Ja wam nie pisałem, jakobyście nie znali prawdy, lecz że ją znacie i że żadna fałszywa nauka z prawdy nie pochodzi. W ostatni dzień roku święty Jan mówi dzisiaj o antychrystach, czyli o tych, którzy odeszli od prawdy Ewangelii. W jakimś tam procencie każdy z nas staje się antychrystem. Wtedy, kiedy czyni zło, kiedy to słowo, które wychodzi z naszych ust, jest słowem raniącym czy niszczącym. Warto na koniec tego roku zadać sobie pytanie, kim byłem w ciągu tego roku? Czy byłem wierny Ewangelii? Czy byłem wierny Jezusowi? Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrego dnia. Szczęść Boże.